Jak widać na załączonym obrazku, Straż Miejska.
Tak.
Tak, no widać.
Panowie wiecie na temat y, opieki miejskiej, gdzie można iść zjeść się, przebrać się, umyć, tak?
Tak, tak, wiem.
A, nie, o tym
Pan też bezdomny?
Nie.
tak, wiemy.
<clears throat> Czym wy tu palicie?
Drzewo akurat, no.
No pokażę pan, skąd pan to drzewo bierze.
Proszę?
Skąd pan to drzewo bierze?
Drzewo tam ze środka sobie zrobię. No, mam jakieś deski.
Macie pozwolenie przebywania na cudzym terenie, czy nie?
Czy mam pozwolenie?
No.
No ja wiesz.
A korzystał pan z jakiejś opieki społecznej?
Wcześniej tak.
A noclegownia, przechowalnia?
Na szkolni byłem, tak, byłem, byłem, no wiem, wiem, tak.
Wie pan. Tam można jadłodajnia, tak?
Tak, tak, no, no o tym wiem, no zachodzę czasami, no.
Mhm.
Akurat żeśmy no, zrobili coś tam. Chcemy coś usmażyć do zjedzenia, no.
No ja wiem, ale widzi pan, o tu na przykład na plastiku pan chce jedzenie robić?
No, plastiku.
No.
No w garku nie ma.
No ja wiem, że w garku nie ma, ale palić śmieci też nie wolno. Ktoś tam jeszcze jest?
Nie, nie ma nikogo.
Tylko wy dzisiaj?
Tak,
O możliwościach pomocy, jakie miasto
tak, tak, tak.
I tak, tak,
jedzie, tak?
Tak.
Korzystacie z jedzenia i tak dalej, i tak dalej.
tak, wiemy, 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 wiemy.
Mamy taki obowiązek poinformować was.
A to ta pałka to potrzebna, tak?
A czemu pana to interesuje?
No, ja nie wiem, to tak to.
Niepotrzebne, ale tutaj jest akurat służy mi na, do ratowania życia.
Aha, a.
Nie, bo bili szmat nakład i plastiku.
To do ratowania życia.
Tak, tak. Widzi pan, co kolega pana palił?
Plastik.
Plastik i chce to jeść potem.
No to może potrzebna, no, no wie pan, no.
Nie z jednego chle- pieca chleb się jadło, jak to się mówi, nie?
Kolego może nie tego.
Do widzenia. Do widzenia.
Jak tam, Adaś? Życie?